Na tym arkuszu omówimy opcję przesuwania wierszy i kolumn. I tutaj właśnie specjalnie są ponumerowane kolumny i wiersze dodatkowo, żebyśmy łatwiej zobaczyli, gdzie które się przesunęły nasze dane. I jeśli masz takie nawyki jak ja z Excela, to żeby przesunąć kolumnę, chciałbyś złapać tutaj krawędź, o i przeciągnąć ją sobie tutaj przykładowo w bok, czyli kolumnę E na kolumnę D. Tylko jak teraz widzimy, to arkusze Google zaznaczają całą kolumnę D, czyli nastąpi tu raczej skopiowanie, dokładnie wycięcie i wklejenie danych, czyli podmienienie danych. Nie to bym chciał. W Excelu przytrzymałbym Shift i wtedy by mi się pokazała pionowa linia. Niestety tutaj się coś takiego nie dzieje. Tak jak puszczę sobie teraz klawisz myszy, no to dane zostaną nadpisane. Widzimy tak, czwórki w ogóle nie ma, kolumna E jest pusta, więc nie Ctrl Z, cofamy tą operację. W arkuszach Google, tak najprościej, żeby przesunąć kolumnę, to jest złapać ją, czyli nazwę jej złapać, nie tutaj krawędź zaznaczenia, tylko nazwę kolumny. I wtedy, jak sobie przesuwamy, widzimy pionową linię pokazującą, gdzie nasze dane trafią. Czyli tu przed kolumną D. Więc puszczam i widzimy, tak, jest teraz piątka przed czwórką. Mamy te przesunięte informacje. Ok, to super. Jedną kolumnę sobie przesunęliśmy. A co, jeśli chcemy przesunąć kilka kolumn? To wtedy trzeba uważać, bo jeśli sobie zaznaczę kolumny z kontrolem, to wtedy zobaczymy, że łapkę mamy tylko na jednej z tych kolumn. Tak, czyli widzimy, łapkę mam teraz nad kolumną E, ale nad kolumną D kursor mi się nie zmienia. Więc teraz to moje przesuwanie tak by przesunęło tylko jedną kolumnę danych. Ok, tutaj całkiem nam jeszcze dane zepsuło, więc Ctrl Z. Musimy na to zwrócić uwagę. Więc jak zaznaczyć te kolumny naszych danych? No to trzeba albo przyciągnąć myszką i wtedy mamy łapkę nad dwoma kolumnami, albo tak zaznaczyć z shiftem, tak od do. I wtedy możemy przyciągnąć kilka danych naraz. Czyli teraz sobie spróbuję przeciągnąć o tutaj w bok przed trzecią kolumną, przed kolumną C. O, i upuszczam sobie moje dane. Udało się, odpowiednio się przesunęły. Tak, mogę przesunąć kilka kolumn naraz. Ok, Ctrl Z naszych danych. I tu jedna taka uwaga, że jeśli pracujemy ze scalonymi komórkami, czyli tu mamy przykładowo scaloną komórkę składającą się właśnie z dwóch kolumn i jednego wiersza, to tu nie możemy przesunąć sobie tak pojedynczej kolumny danych, bo tak ingerujemy w część scalonych komórek, więc tutaj nie ma takiej możliwości. Musielibyśmy sobie zaznaczyć tak dwie kolumny, czyli cały rozmiar wszystkich naszych scalonych kolumn kolumn i tu przeciągnąć. I wtedy tak możemy przeciągnąć, widzimy tutaj ten odstęp. No i tak to są dla nas najważniejsze opcje. Co prawda to przesuwanie kolumn i też wierszy, tak zaraz sobie parę przykładów zobaczymy, to możemy zobaczyć w menu edycja i tu mamy przenieść, ale tu jest dokładnie jedna kolumna w lewo i jedna kolumna w prawo, ewentualnie wiersz jeden w górę, w dół. Więc w większości sytuacji wygodniej złapać te nasze dane, żeby to przesunąć. Czyli przykładowo, tak jeśli mamy jeden wiersz, to znowu nie łapiemy tu za krawędź, tylko za numer wiersza i wtedy możemy sobie go przeciągnąć. O tak, czyli tutaj o, przeciągnęliśmy nasze dane. Okay, Ctrl Z. Analogicznie tak jak zaznaczymy sobie od razu myszką, no tylko musimy właśnie lepiej odznaczyć, tak, zaznaczyć kilka wierszy, tak możemy je sobie złapać i przeciągnąć te nasze dane, te wiersze. Tak, w większości sytuacji właśnie w ten sposób najwygodniej przesuwać, przemieszczać wiersze i kolumny.